Podczas dwudniowej konferencji zorganizowanej przez firmę ProCam na Kazimierzowskim Zamku w Sandomierzu licznie zgromadzeni goście mogli uczestniczyć w ciekawych wykładach. Pierwszy dzień poświęcony był tematyce warzywniczej, drugiego dnia poruszano zagadnienia o tematyce sadowniczej.
Firma ProCam powstała około 20 lat temu na rynku angielskim i około 10 lat temu w Polsce. Razem daje nam to jedną z większych pozycji, jeśli chodzi o dystrybutorów środków ochrony roślin, nawozów i nasion na rynku europejskim. Tradycyjnie ten okres, okres jesienno-zimowy, wykorzystuje się na szkolenia rolnicze, dlatego też dzisiaj właśnie nasza obecność tu, w tym pięknym zamku w Sandomierzu, gdzie organizujemy konferencję dziś warzywną, jutro sadowniczą. Chcemy przedstawić najnowsze osiągnięcia, jeśli chodzi o ten kierunek produkcji, stąd też obecność dostawców, jak i naukowców z działki warzyw i sadów. W działce ogrodniczej nasza firma to już przeszło 40 ludzi, z tego około 10 doradców polowych.
O problemach w uprawach warzyw kapustnych oraz sposobach monitoringu szkodników wypowiedziała się dr Maria Rogowska z Instytutu Ogrodnictwa w Skierniewicach.
Śmiertka kapuściana jest bardzo groźnym szkodnikiem warzyw kapustnych, w ogóle roślin kapustowatych. Ma trzy pokolenia, dlatego też zagraża i wczesnym, i średnio wczesnym, i późnym warzywom kapustnym, rzodkiewce, żeruje również na chrzanie. Monitorowanie tego szkodnika, pojawu tego szkodnika ma na celu ustalenie dokładnego terminu zabiegu. Jeśli monitorujemy, wtedy ustalamy ten zabieg w takim czasie, kiedy on będzie najbardziej skuteczny. Monitoring prowadzi się różnymi metodami, od tych najprostszych, liczenie jaj, odławianie przy pomocy żółtych tablic lepowych, naczyń Merricka, do tych takich troszeczkę skomplikowanych, czyli pułapki zapachowej. Pułapkę zapachową opracowaliśmy wspólnie z firmą Metchem. To działanie tej pułapki polega na tym, że jest tam pojemnik, w środku tego żółtego walca jest pojemnik, z którego się ulatnia zapach rośliny żywicielskiej dla tego szkodnika. Do pułapki wpada samica ciężarna i po odłowieniu średnio z dwóch pułapek dwóch samic w ciągu 2 dni ustalamy termin zabiegu. Jeśli jest ładna pogoda, to po 2-3 dniach. Jeśli pogoda jest pochmurna, deszczowa czy też bardzo wietrzna, taki zabieg wykonujemy dopiero po 4-5 dniach.
Pan Adam Fura doradzał, jak optymalnie dobierać preparaty i wyznaczać terminy zabiegów w sadach.
Sadownictwo jest, w ogóle ogrodnictwo jest specyficzną dziedziną produkcji. W przeciwieństwie do roślin typowo rolniczych, tutaj musimy wykonać kilkanaście zabiegów w roku. To powoduje, że w przypadku zwalczania chorób musimy niejednokrotnie, perfekcyjnie liczyć godziny. Spóźnienie się z zabiegiem o 2-3 godziny przy doborze danego preparatu powoduje, że zabieg może być nie w pełni skuteczny i mimo jego wykonania będziemy mieć duże szkody, czyli straty w plonie.
Dwudniowej konferencji towarzyszyła wystawa maszyn oraz firm działających w branży ogrodniczej.